16 kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Wojska ukraińskie zniszczyły jednostkę rosyjskich sił zbrojnych w obwodzie biełgorodzkim. W przygranicznym rejonie krasnojaruzskim obwodu biełgorodzkiego w Rosji żołnierze 225. Samodzielnego Batalionu Szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy rozbili elitarny oddział wojsk rosyjsko-faszystowskich. Informację tę podał dziś na swoim kanale Telegram Sergeant's Report. Ukraiński obrońca i bloger, który walczy jako ochotnik od 2014 roku i obecnie służy w jednym z batalionów sił specjalnych, Obwód biełgorodzki. Jedna z elitarnych jednostek rosyjskich, która miała za zadanie rozbić siły ukraińskie na jednym z odcinków trasy, została całkowicie zniszczona. Boars wykorzystują cały dostępny arsenał sprzętu i ściągają rezerwy z innych obszarów, aby powstrzymać postępy swoich wojsk. Aktywnie działają drony wroga, Supercam, Zala, światłowodowe drony FPV na duże odległości. Najlepsze i najbardziej elitarne jednostki specjalne zostają rzucone na bitwę z ukraińskim 225. Pułkiem, a gdy im zabraknie, ściąga się więcej i tam zostają. Podsumowując, raport sierżanta podsumowuje. Ogólnie rzecz biorąc, wydarzenie w obwodzie biełgorodzkim jest uzasadnione i przynosi rezultaty. Wróg jest zmuszony do przesyłania rezerw, co zmniejsza presję na innych kierunkach, w tym na Kursku. Biden wygłosi ważne przemówienie. Były prezydent USA Joe Biden wygłosi dziś ważne przemówienie na Krajowej Konferencji Osób Niepełnosprawnych w Chicago. Będzie to jego pierwsze duże wystąpienie publiczne po zakończeniu kadencji. Demokrata unikał składania głośnych oświadczeń po opuszczeniu Białego Domu, zgodnie z tradycją poprzednich przywódców. Teraz jednak przygotowuje się do publicznej odpowiedzi na częste oskarżenia Donalda Trumpa, który aktywnie krytykuje Bidena, między innymi w kontekście wojny na Ukrainie. Oczekuje się, że głównym tematem przemówienia Bidena będzie kwestia ubezpieczeń społecznych, temat bezpośrednio wpływający na życie milionów Amerykanów. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły prawie 200 okupantów na kierunku Pokrow. W ciągu ostatniej doby na kierunku pokrowskim bojownicy Wojsk Obrony zlikwidowali co najmniej 166 rosyjskich okupantów, ponad półtorej kompanii. Kolejnych 184 zostało rannych. W ten sposób wróg stracił 3,5 kompanii ludzi. W tym samym czasie zniszczone zostały dwa czołgi, wieloprowadnicowy wyrzutnia rakietowa, system artyleryjski, 34 pojazdy, 14 bezzałogowych statków powietrznych, 2 punkty kontroli dronów i 2 składy amunicji najeźdźców. Ponadto na tym odcinku frontu ukraińscy obrońcy uszkodzili 6 dział i 7 pojazdów interwentów. Poinformowało o tym Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w raportach operacyjnych za minioną dobę, opublikowanych m.in. na oficjalnej stronie w portalu społecznościowym Facebook. Wysłannik Trumpa mówił o elementach porozumienia pokojowego z Rosją. Specjalny wysłannik prezydenta USA Donalda Trumpa, Steve Witkoff, opisał swoje niedawne spotkanie z przywódcą faszystowskiego reżimu Rosji, Putinem, jako istotne i poinformował o rozmowach na temat porozumienia pokojowego w sprawie Ukrainy. Pisze o tym Bloomberg. Według Witkoffa strony skupiły się na możliwych krokach mających na celu zakończenie wojny, w szczególności na kwestii tzw. pięciu terytoriów, nie podał jednak szczegółów. Zauważył, że Putin wyraził zainteresowanie osiągnięciem trwałego pokoju. Witkoff stwierdził ponadto, że inicjatywa pokojowa może otworzyć nowe możliwości gospodarcze, które potencjalnie zmienią stosunki między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Przypomnijmy, że kilka dni temu Steve Witkoff był w Petersburgu, gdzie odbył ponad czterogodzinną rozmowę z Putinem. De facto mamy osobne negocjacje przedstawiciela Trumpa w sprawie Ukrainy, bez udziału Ukrainy i Europy, co było warunkiem Kijowa i Brukseli. Co więcej, Witkoff demonstruje całkowitą lojalność wobec Putina i jest gotowy sprzedać Ukrainę, publicznie deklarując zasadność błazeńskich referendów na terenach okupowanych przez Rosję. Okupanci próbują otoczyć wojska ukraińskie w pobliżu Żerebca. Na kierunku lymańskim, dawniej kremińskim, rosyjscy najeźdźcy przez 2 dni z rzędu przejmowali określone terytoria w rejonie częściowo okupowanej wsi Jampoliwka, wspólnota lymańska, rejon kramatorski, obwód doniecki. Jeśli przedwczoraj wróg pewnie kontrolował do 5% terytorium Jampoliwki, to wczoraj kontrolował już 1/3 osady. Ponadto agresorowi udaje się zepchnąć jednostki sił zbrojnych Ukrainy w kierunku dużego zbiornika na rzece Żerebec. Poinformował o tym uznany krajowy twórca map frontowych oraz zespół ekspertów wojskowych Deep State. Zobacz zrzut ekranu jego aktualnej mapy opartej na wynikach z poprzedniego dnia. Na nim pokolorował czerwono-brązowym kreskowaniem i przerywanymi liniami utracony obszar, na którym wczoraj interweniującym udało się zyskać przyczółek. Szara strefa aktywnych walk również wyraźnie przesunęła się na stronę ukraińską. Miejsca, w których jest to najbardziej widoczne, oznaczyliśmy czerwonymi strzałkami. Jeśli wrogowi uda się zdobyć w nich przyczółek, będzie to oznaczało faktyczne okrążenie sił obronnych. Trump oskarżył Bidena, Zełenskiego i Putina o prowadzenie wojny na Ukrainie.
Prezydent USA Donald Trump podczas spotkania z przywódcą Salwadoru Nayibem Bukele oświadczył, że odpowiedzialność za pełnoskalową inwazję Rosji na Ukrainę ponosi nie tylko przywódca faszystowskiego reżimu Rosji, Putin, ale także Joe Biden i Wołodymyr Zełenski. Według Trumpa Biden mógł powstrzymać wojnę, obniżając ceny ropy, a Zełenski mógł uniknąć eskalacji. Wszyscy są winni, powiedział, dodając, że zginęły miliony ludzi. Chwilę później powtórzył tę myśl, mówiąc, że miliony ludzi zginęło z powodu trzech osób. Powiedzmy, że Putin jest numerem 1. Biden, który nie miał pojęcia, co robi, jest numerem 2. I Zełenski. I wszystko, co mogę zrobić, to spróbować to powstrzymać. Chcę powstrzymać wojnę. I myślę, że radzimy sobie pod tym względem dobrze. Myślę, że wkrótce będziecie mieli bardzo dobre oferty, podsumował Trump. Należy zauważyć, że jedyną osobą, która faktycznie może być winna wojny, jest ten, kto ją rozpoczął i prowadzi, a nie ten, kto hipotetycznie mógłby jej zapobiec lub ją powstrzymać. Okupanci odcinają logistykę wojsk ukraińskich na kierunku Kramatorska. Na kierunku kramatorskim rosyjscy okupanci stwarzają poważne problemy siłom obronnym za pomocą swoich dronów kamikaze dalekiego zasięgu opartych na światłowodach, które polują na środki transportu na naszym bliskim zapleczu. Poinformował o tym bloger i żołnierz batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow na swoim kanale Telegram Mówi Snajper, powołując się na swoich towarzyszy broni. W kierunku Kostiantyniwki, Kramatorsk, orkowie poważnie ograniczają logistykę. Poziom państwowego zaopatrzenia FPV w optykę wśród orków jest oszałamiający. Dopiero zaczynamy stawać na nogi dzięki darowiznom od troskliwych ludzi. Dziękujemy tym, którzy się troszczą. Należy zauważyć, że takie ataki oznaczają dla ukraińskich obrońców straty w ludziach i sprzęcie, a ostatecznie drastycznie osłabiają zdolność bojową wysuniętych jednostek. Tak oto wróg osłabił nasze wojska w Kursku, zanim odbił Suje. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.